Proszę bardzo.
Jak pan uważa, czy z Konfederacji pan Bosak ma jakieś szanse wygrać jako na prezydenta?
Wygrać to chyba nie.
Na podstawie tego, że jest właśnie ta cała akta są 447 i będzie, podejrzewam, jedynym kandydatem, który poprze te 447 oficjalnie.
No to tak, to jest, proszę pana, proszę państwa, jest to pewien atut, który myślę, że pan Krzysztof Bosak z całą pewnością wykorzysta. Czy mu to przyniesie sukces, to tego nie wiem. Potencjał Konfederacji jest jednak moim, ja życzę mu wszystkiego najlepszego, ale potencjał Konfederacji, polityczny potencjał Konfederacji jak dotąd jest zbyt mały. Taka jest moja ocena. Nie mówię, że to dobrze.
447 może go być
Może, ale nie do tego stopnia, żeby mu się to udało. Ja uważam, że celem kampanii wyborczej, czy celem jego udziału w kampanii wyborczej są dwie rzeczy. Po pierwsze, że i to on się nadaje do wypromowania go osobiście, bo on ma jedną zaletę, że ja go nigdy nie widziałem wyprowadzonego z równowagi. A wiele okazji było takich, żeby go tam... A on nigdy się nie dał wyprowadzić z równowagi. To jest duża zaleta. Po drugie, że jest młody stosunkowo. No i udział w kampanii prezydenckiej jako kandydata może być dla niego trampoliną do przyszłej kariery. Dlatego ja, jak tam wypowiadałem się na temat strategii wyborczej Konfederacji, to mówiłem, żeby wystawić młodego kandydata, dla którego to jest debiut, a jeśli nie debiut, to właśnie trampolina do przyszłej kariery. No i to tak się stało, to dobrze. Natomiast
Ale jakbyśmy pogdybali, że jeżeli, załóżmy, że wygrał, czy miałby to duży wpływ na tą ustawę 447, czy mogłaby na przykład zniwelować te duże zagrożenie, o którym
jakby wygrał wybory prezydenckie, proszę pana, no to jasne, mógłby to wnieść do Sejmu jako inicjatywę prezydenta. <laughs> To jest jasne.
to są bardzo ważne wybory.
Nawet jeszcze raz, proszę.
Bardzo ważne wybory w sumie, tak mówię.
Nie, więc to ważne, tak, więc dlatego uważam, że należy przywiązać wagę do tego. Ale czy, znaczy, jeśli pan mnie pyta, jak ja oceniam szanse, no to oceniam mniej więcej tak. To nie znaczy, że to jest bez sensu, bo to mówię, sens ma dwojaki. Przy okazji spopularyzować w opinii publicznej program Konfederacji, bo bardzo wielu ludzi w ogóle nawet nie wie o tym, a tu by się mogło dowiedzieć, bo Konfederacja już w czasie kampanii wyborczej do Sejmu przedstawiła program zupełnie odmienny od programu przedstawionego przez pozostałe cztery ugrupowania, które się do Sejmu dostały. Tamte ugrupowania licytowały się między sobą, które wyda więcej pieniędzy.
No podatników pieniędzy. A Konfederacja nie. Konfederacja mówiła, że ona nie będzie wydawać, ale też nie będzie brała. Więc jest to zupełnie, można powiedzieć, program kontrrewolucyjny. Kontrrewolucyjny. Warto go w społeczeństwie polskim spopularyzować, ponieważ społeczeństwo polskie po prostu o tym nie wie. Znaczna część obywateli o tym po prostu nie wie. Więc dobrze było, jakby się dowiedziała. Dobrze było, jakby się dowiedziała.
Powiedział właśnie Bosak, że jedynym, że obiecał, że nie będzie podnosił już ani jednego podatku, nie poprze żadnego podatku, jeżeli by wygrał, tak?
To całkiem słusznie, bo to jest ślepa uliczka.
Jednym zdaniem
No, <laughs> wie pan, jeżeli by podatki, znaczy stopa podatkowa została podniesiona do 100%, to byśmy utracili wolność wszelką. No na tym polega komunizm, że byśmy już tylko byli dostalibyśmy miskę tam zupy i ryżu i tyle.
możemy porównać.
No. Także to jest kwestia taka. Jeszcze, skoro już jesteśmy przy wyborach prezydenckich, to ja bym radził zwrócić uwagę na kandydaturę pana Hołowni. No, pani się śmieje, ale ja też tak, pierwsza moja reakcja, jak się dowiedziałem, że on kandydaturę swoją wystawił, to było niedowierzanie i zdumienie. Ale jak się dowiedziałem, kto jest jego promotorem tutaj na gruncie polskim, to już tak całkiem przestałem się dziwić i zdumiewać, dlatego że jego promotorem jest pan Michał Kobosko. Pan Michał Kobosko do niedawna był członkiem, on teraz zrezygnował właśnie w związku z tym, że został impresario pana Hołowni, był członkiem takiego bardzo wpływowego think tanku w Waszyngtonie, Rady Atlantyckiej. Tam są ludzie z Goldman Sachs, ze służb amerykańskich, z wojska. I bardzo duże, bardzo takie liczne otoczenie milionerów tam jest, którego wspomaga. Nawiasem mówiąc, jeden z członków władz tego think tanku jest sponsorem Fundacji Otwarty Dialog pani Ludmiły Kozłowskiej. No tak, to pan doktor Targalski twierdzi, że pani Ludmiła Kozłowska jest, że tak powiem, agentką Putina, ale się okazuje, że kto inny ją sponsoruje, a nie Putin. Także to bardzo ciekawe. No i druga taka wiadomość, że pana Hołowni pewien ciężar gatunkowy.
Jestem pewien, że jakbym ja poprosił generała Różańskiego, żeby mnie zaczął doradzać, to by po prostu wzruszył ramionami, a tu nie. Jaki z tego wyciągam wniosek, że stare Kiejkuty poważnie podchodzą do kandydatury pana Hołowni. Więc może po co Amerykanie to robią, skoro jest prezydent Duda? No, myślę, że na wszelki wypadek. Po pierwsze, żeby pana prezydenta Dudę straszyć. Wy, Duda, tu u nas uważajcie. Najlepiej jak podpiszecie wszystko od razu, bo jak nie, to o, jest pan Hołownia, generalicja go lubi, my go lubimy i tego. No a kto będzie tu skuteczniej wprowadzał judeochrześcijaństwo, jak nie pan Hołownia, prawda? To wszystkie ma, same zalety ma. Same zalety ma. No i nie ma żadnych obciążeń, bo to jest osobą publiczną, jest osobą znaną. W polityce co prawda jest debiutantem, no ale to każdy kiedyś musi debiutować. Druga przyczyna jest taka, że gdyby na przykład, o właśnie, gdyby na przykład prezydentowi Dudzie się powinęła noga na ustawie 447, to mamy kandydata zastępczego. To wie pan, państwa poważne nie tylko plan A mają, ale plan B. Tak, żeby, jak to Józef Stalin mówił, wybitny klasyk demokracji, na czym, co jest najważniejsze w demokracji? Najważniejsze jest to, żeby obywatelom, wyborcom przedstawić właściwą alternatywę. A kiedy alternatywa jest właściwa? A wtedy, kiedy bez względu na to, kto wybory wygra, będą one wygrane. To właśnie to pokazuje na tym przykładzie, że to może być taka prawidłowo przygotowana alternatywa. A co będzie, no to zobaczymy. Proszę bardzo.
Dariusz Niewiadomski. Panie Stanisławie, ja mam takie pytanie, ja się powtórzę właściwie, bo już zadałem to pytanie na grupie do jednego z przyszłych cykielów.
Tak.
I takie moje pytanko, czy ta nagonka, propaganda zimnego ruskiego czekisty nie jest w jakimś sensie dobrej zmianie na rękę? Po prostu ten atak na Polskę, czy PiS, obóz rządzący nie przerzuci odpowiedzialności w tej chwili na Putina? Chodzi o to, żeby nieco przykryć właśnie te roszczenia żydowskie, że największym wrogiem dla Polski jednak jest Putin, a nie Żydzi, prawda?
Już to robi. Już to robi, tylko wie pan, niezależnie od tego, co tam będzie telewizja rządowa na ten temat mówiła, pani Holecka i inni, To skutki wystąpią niezależnie od tego. I to nie chodzi o to, czy tam ktoś się z tego wyłga, czy na przykład PiS się z tego wyłga, tylko czy potrafi zapobiec tym skutkom. Samym łgarstwem nie potrafi i tyle. No, to, że, to wie pan, no można powiedzieć, myślę, że pan doktor Targalski jakoś to logicznie tam wywiedzie albo pseudologicznie, że właściwie to te żydowskie roszczenia to przez Putina są. Chociaż jako żywo to nie Putin ustawę 467 uchwalił, tylko kto inny, prawda? Ale to, no, gdyby nie Putin, to oni by nie uchwalili, bo to zawsze można tak powiedzieć. Oczywiście arcydzieło krętactwa można tutaj przedstawić, natomiast skutki będą już prawdziwe. Skutki będą już prawdziwe i nie, no będzie.
To chodzi mi o to, czy PiS nie będzie tego wykorzystywać po prostu przed kampanią.
Proszę pana, ja to już... Tak, ale i później nawet, ja to nawet podałem formułę. Jak już te skutki się objawią i nie będzie można już ich tam <laughs> jakoś zagadać, to co będzie? No, Jarosław Kaczyński czy ktoś inny powie tak, no dobra, zdradziliśmy was, ale i tak macie szczęście, że to myśmy was zdradzili, bo gdybyśmy my was nie zdradzili, to Tusk by was zdradził. Dopiero było nieszczęście. O, no wszystko.
No ale z drugiej strony po części, przecież w Izraelu w tej chwili główną linię polityczną chyba obsadzają emigranci z Rosji, więc rzeczywiście no, żydowscy emigranci z Rosji.
No to co?
No to związek jest.
Proszę pana, no to jasne, ale tak, ale o ile mi wiadomo, główne centra przemysłu Holokaustu to nie są w Izraelu, tylko w Stanach Zjednoczonych.
Wyraźny. <laughs>
Abraham Foxman, szef Ligi Antydefamacyjnej, nie jest emigrantem z Rosji. Także to, wie pan, to tak, <laughs> to można oczywiście wszystko opowiadać, ale to...
Ale tak trochę ironicznie to.
Nie, to ja rozumiem, no ja też tak pół żartem, pół serio, tylko powiadam, niezależnie od tego, co się w telewizji powie, to skutki się objawią. Skutki się objawią i to być może w sposób bardzo dotkliwy, bo to na przykład mam takie wrażenie, że tam część episkopatu, te dni judaizmu i takie różne wynalazki, być może się spodziewają, że Żydzi już po tym wszystkim zostawią ich w spokoju. Nie zostawią.
Nie zostawią. To tak jak Józef Mackiewicz pisze w Drodze donikąd, jak była pierwsza okupacja sowiecka Kresów Wschodnich i tam w Wilnie urzędowało NKWD i jeden taki komunizujący trochę jegomość tam się został wezwany, czy się sam zgłosił. No i temu oficerowi NKWD mówi, no to my teraz wspólnie tu będziemy komunizm budowali i tak dalej. No i taki jest pełen dobrych intencji. Ten oficer mu się przygląda tak, w pewnym momencie wstaje i wali go w łeb, ale to z całej tej, krótko mówiąc, wysadził go z siodła. I żeby mu wyjaśnić, co się stało, to mówi, nam wspólników do władzy nie potrzeba. <laughs> Także tak to wygląda.
Proszę Państwa, zbliżają się święta Bożego Narodzenia. Potem tylko jeden moment i już jest Nowy Rok. No a później styczeń, luty, marzec, kwiecień, w kwietniu Wielkanoc, a zaraz po świętach Wielkanocy, to znaczy miesiąc po świętach Wielkanocy, będą wybory do Parlamentu Europejskiego. No więc już dzisiaj widać objawy amoku, to znaczy, ponieważ konkurs na te synekury lukratywne został właściwie już otwarty, czy się otwiera na naszych oczach, więc objawy amoku się zaczęły. Będziemy z satysfakcją obserwowali, jak będzie amok narastał. Gdzieś właśnie w okolicach Wielkiej Nocy <laughs> kulminacja nastąpi, no a potem te lukratywne mandaty zostaną rozdysponowane, lud zasiądzie na mandatach zadami swoich przedstawicieli, no i wtedy nastąpi bolesny powrót do rzeczywistości. Ale zanim nastąpi bolesny powrót do rzeczywistości, to nasi umiłowani przywódcy stręczą nam rozmaite iluzje. No i pobożny poseł Gowin, który założył lazaret dla ofiar rozmaitych rozłamów partyjnych pod pretensjonalną nazwą Polska Razem, stręczy zdumionej publiczności pomysł, żeby rodzice głosowali również za dzieci. No ale ponieważ konstytucja powiada, że trzeba szanować poglądy dziecka już w miarę, kiedy ono tych poglądów się dorabia, no to na przykład nastolatkowie, którzy miewają czasami poglądy polityczne, bo na ogół to niekoniecznie, ale niektórzy miewają, no to żeby 1/20 czy 20% głosu, 1/5 głosu, żeby oni jednak mogli oddać Proszę Państwa, rodzi to pewien dodatkowy problem, bo już dzisiaj przy tym sposobie liczenia głosów, jak towarzysz Stalin mówił, że nieważne kto głosuje, więc mogą i dzieci, tylko ważne kto liczy głosy, <laughs> prawda? Więc już teraz przy tym systemie liczenia głosów, kiedy dzieci jeszcze nie głosują, ruskie serwery rozgrzewają się do czerwoności, a co mówić wtedy? Już wtedy nikt by nie doszedł prawdy, w związku z tym razwiedka mogłaby od razu wyznaczać termin, znaczy od razu z góry wyznaczać wyniki wyborów i tak nikt by tego nie był w stanie sprawdzić. W związku z tym nie jest wykluczone, że jakiś szatan pobożnemu posłowi Gowinowi podszepnął taki pomysł. Ale to jeszcze nic w porównaniu z pomysłem, który zaprezentował pan prezes Jarosław Kaczyński. I to zupełnie serio, podobno bez prochów, które tak mu zmieniły osobowość podczas wyborów prezydenckich, to tym razem bez prochów i na trzeźwo powiedział, że wie, jak zdobyć bilion złotych i to podkreślił jeszcze, że nie, to nie pomyłka, że 1000 miliardów złotych, żeby oczywiście, kiedy obejmie władzę, no bo przedtem to nie, gdy tylko w Polsce obejmę władzę, to je zainwestuje. Proszę Państwa, to jest propozycja podobna do tej, jaką w swoim czasie złożył nasz Kukuniek. Tylko Kukuniek mówił o 100 milionach dla każdego, podczas kiedy pan prezes Kaczyński, domyślam się, że ten bilion złotych to od każdego <laughs> by chciał jakoś wydrenować, biorąc pod uwagę liczbę mieszkańców, jaka rzeczywiście w Polsce przebywa, to znaczy około 35 milionów, bo 3 miliony już zdążyły wyemigrować albo umrzeć, no to na każdego by wypadło około 30 tysięcy złotych, dokładając do tego prawie drugie 30 tysięcy złotych, które przypada z racji długu publicznego, no to ładny interes. Do końca życia byśmy się nie wypłacili, zwłaszcza gdyby te inwestycje, które pan prezes Kaczyński nam tutaj obiecuje, okazały się nietrafione, bo nie zapominajmy, że Edward Gierek też pożyczył 40 miliardów dolarów na inwestycje, no, które w większości okazały się nietrafione, co zresztą go zgubiło. Więc proszę Państwa, taka to jest sytuacja, ale to przecież nie jest ostatnie słowo, ten bilion złotych, bo jeszcze SLD się nie wypowiedziało. No i dziwnie osobliwa trzotka posła Palikota. Co prawda dziwnie osobliwa trzotka posła Palikota prochu tam nie wymyśli, tym bardziej, że dostała ostatnio po nosie od niezawisłego sądu, który uznał, że Krzyż w sali plenarnej Sejmu nie powinien być wcale, nie musi wcale być usuwany, ponieważ jest trwale obecny w przestrzeni publicznej. Dziwnie osobliwa trzutka posła Palikota zazgrzytała zębami, aż iskry poszły, tak jakby stado szatanów tam uprawiało bliskie spotkania trzeciego stopnia. No i na pewno z jakąś ofensywą wystąpi, ale ponieważ pobożny poseł Gowin właśnie przejął inicjatywę w zakresie hasła przyjazne państwo, to rozumiem, że poseł Palikot i jego dziwnie osobliwa trzutka będzie już na trwale delegowana na odcinek światopoglądowo-genitalny.